W tej części poradnika zaczniemy tworzenie naszego przeciwnika, może nawet kilku. Mamy jakiś obrazek, wstawimy go sobie do przeglądarki. Jak widać, ma jakieś swoje parametry. Najlepiej go przypisać do jakiegoś obiektu, żeby nie był to sam obrazek. Dlatego weźmiemy, stworzymy pusty obiekt. Jak widać, tutaj mamy nazwę GameObject. Zawsze będzie taki obiekt się pojawiał. Zmienimy go sobie na, na jeż, żeby było wiadomo, co to jest. Przeciągniemy nasz obrazek do tego obiektu i zostaje on już przypisany. Tak jak widzimy, tutaj mamy jakieś parametry, które mówią nam, że nasz obiekt jest w tym miejscu. Natomiast obrazek znajduje się tutaj. Dlatego też, jeżeli mamy obrazek, wyzerujemy go na współrzędnych x i y. Będzie on wtedy w tej, na tej samej pozycji, co nasz obiekt. I możemy go dowolnie przesuwać. Przesuniemy go na początku w to miejsce, troszkę wyżej. Dobrze, czyli mamy już obiekt i mamy obrazek, który jest do niego przypisany. Teraz pokażę kawałek kodu, który napisałem, przygotowałem po to, żeby było wiadomo, jak można zrobić ścieżkę, która będzie nas prowadzić od jednego punktu, w którym znajduje się jeż, do drugiego punktu i z powrotem. Mamy tutaj zmienne, tutaj mamy funkcję, która będzie się wywoływała na samym początku, czyli na samym początku jesteśmy w pozycji zerowej w naszej tablicy, czyli nasza tablica będzie posiadała informację dotyczącą punktów, a mianowicie zrobimy puste obiekty, które będą nam pokazywały, na którym X i na którym Y są, na jakiej pozycji. Zapisujemy je potem do tablicy. Zostają one zapisane do tablicy. Później jeż idzie od jednego punktu do drugiego, od tego punktu z powrotem. Tak jak widać, nasze punkty patrolowe, czyli nasze punkty tablicy, w tablicy, będą typu publicznego. Każdy typ, jeżeli będzie publiczny, to mamy do niego dostęp z poziomu tutaj inspektora. Jeżeli na początku ustawimy, że jesteśmy na pozycji zerowej, wtedy po update'cie, czyli po kolejnej czynności, jaka się będzie wykonywać. Tutaj będą się wykonywać czynności w jakimś określonym czasie. Tutaj zazwyczaj robimy funkcje, które będą dotyczyły poruszania się, jakichś czynności, które są zmienne i wymagają tego, żeby gra była włączona. Przy starcie uruchamiają się tylko raz przy samym uruchomieniu programu. Tutaj są wykonywane przez cały czas. Czy sprawdzamy, czy mamy jakąś kolizję z punktem, czy, czy po prostu przesuwamy jakąś postać. Wszystko robimy w update'cie. Sprawdzamy, czy nasza pozycja jest równa pozycji docelowej. Czyli idziemy od jednego punktu do drugiego punktu. Jeżeli po drodze przejdziemy od jednego punktu i jesteśmy już w drugim, wtedy zmieniamy nasze T zero, czyli jeden punkt, na następny punkt. Czyli jak przeszliśmy z tego punktu tutaj i chcielibyśmy przejść tutaj, to idziemy tak. Tutaj pierwsze przejście, potem dodajemy jedynkę, czyli przesuwamy się dalej.
Przy okazji wpisałem tutaj funkcję, która będzie nam odwracać naszego jeża. Czyli idziemy w tym kierunku, odwracamy go i idzie w drugą stronę. Gdybyśmy tego nie zrobili, poszedłby tylko w jedną stronę i tak samo jak wygląda ten obrazek teraz, poszedłby z powrotem, czyli by się cofał. Czyli w tym miejscu już to mamy załatwione. I sprawdzamy, czy nasz punkt jest większy albo równy końcowi naszej tablicy. Czyli jeżeli mamy dwa punkty, to sprawdzamy, czy jesteśmy już w tym drugim punkcie, czy to już jest koniec naszej tablicy. Jeżeli jest, to zmieniamy nasz punkt na zero. I ta funkta, funkcja mówi nam o tym, że przechodzimy, wektor trzy to jest y, używane do współrzędnych trójwymiarowych. Tutaj moglibyśmy zastosować wektor dwa, ale wektor trzy, czyli x, y i z. Nie musimy korzystać z z, to wtedy możemy zrobić wektor dwa. Ale jak tutaj cały czas mamy zero, to się nie zmienia. Po prostu nawet do trójwymiarowych ścieżek możemy to użyć. Pierwsze to jest nasza pozycja, która jest teraz. To jest nasza pozycja, która jest zapisana jako następna i nasza prędkość. Tak jak widzimy tutaj, jest to, jest to publiczne, czyli mamy do tego dostęp z okna inspektora i jest on równy time kropka delta time, czyli to jest akurat wywołanie czasowe.
Dobrze, to tyle o tym skrypcie. Teraz jak go dołączyć do naszego aktora, czyli naszego jeża. To akurat nie ma nic prostszego, po prostu przeciągamy nasz patrol do, nie do obrazka, tylko do całego naszego obiektu, czyli do jeża. Jak widzimy, tutaj pojawiło się okno, gdzie mamy patrol script. Mamy tutaj coś takiego jak size, które mówi nam o liczbie znajdujących się obiektów, które będą po prostu naszymi punktami, i o naszej prędkości. W tej chwili spróbujemy dodać w to miejsce dwa punkty, które będą odzwierciedlać poruszanie naszego jeża. W tym celu robimy Game Object Create Empty. Mamy tutaj pusty obiekt. Najlepiej zrobić tak, jak mieliśmy na początku, czyli sprawdzić pozycję jeża, nie mylić tutaj właśnie z pozycją naszego obrazka, ponieważ jak zmienimy odległość po prostu tutaj obrazka, to będzie on oddalony od punktu. Nie jest on oddalony od całej planszy, tylko od tego, tego obiektu, do którego należy, czyli od jeża. Dlatego też możemy skopiować nasze długości i w ten sposób mamy już pierwszy obiekt, który możemy nazwać albo tutaj w tym miejscu, albo po prostu tutaj. Zmienić nazwę. Tym razem zrobię to tutaj. Zrobimy to jako start. I teraz potrzebujemy następnego obiektu, który od razu nazwiemy koniec.
I sprawdzimy zaraz. O, mają akurat te same wartości, dlatego też koniec możemy przesunąć po prostu o jakąś wartość w tą stronę i go tak zostawić. Jeżeli teraz start i koniec wrzucilibyśmy do jeża, to zupełnie zmieniłyby się nam nasze punkty odniesienia, gdyż brałoby to pod uwagę jako odległość od naszej, naszego obiektu. Co możemy zrobić, żeby to jakoś uporządkować, bo widać, że tutaj jest dosyć dużo rzeczy i one dotyczą tego konkretnego jeża. Możemy zrobić coś takiego, że stworzymy jeszcze jeden obiekt, który nazwiemy przeciwnik na przykład jeden. Potem dorobimy trochę więcej i przeciągniemy naszego jeża do przeciwnika, nasz start do przeciwnika i koniec też do przeciwnika. W ten sposób nie rozjadą się w żaden sposób nasze obiekty, a jak będziemy mieli przeciwnika, to od razu możemy całą, yy, całą tutaj gałąź przesuwać razem z naszym jeżem, z naszymi punktami, ze startem i końcem w dowolne miejsce. O ile są takie same, nic nie powinno się źle wydarzyć. To już mamy przeciwnika, ale musimy jeszcze dorzucić do niego punkty patrolowe. Dlatego też bierzemy start. Niestety trzeba kliknąć na, na naszego jeża, czyli obiekt, który ma nasz obrazek. Przytrzymujemy start i przesuwamy nad Patrol Points, aż będą podświetlone, będzie to podświetlone jako plus. Dodajemy, mamy wielkość tablicy jako jeden i bierzemy koniec i mamy już dwa. Możemy zobaczyć, jak to będzie wyglądać.
Niestety, jak widać tutaj, nasz jeż chodzi tym razem tyłem. Dlatego też co możemy zrobić? Wejdziemy do patrol i pozycję tutaj. Tutaj się zmienia. Zrobimy na początku w starcie Transform Local Scale. Dokładnie to samo skopiujemy i wkleimy do startu. Tylko po to, żeby na początku obrócił naszego jeża w kierunku, który jest właściwy. Oczywiście, jeżeli będzie działać poprawnie, to nie trzeba tego robić, tylko akurat teraz testujemy to. Idziemy dalej. Teraz widać, idzie w tym kierunku, obraca się, idzie w drugą stronę. Nasz przeciwnik nie ma żadnego, żadnej kolizji, dlatego możemy przez niego przechodzić dowolnie. Dlatego zaraz poradzimy coś na to, żebyśmy potem mogli do tej kolizji dodać jakąś akcję, czyli zabić naszego robota. Tak samo kolizja jest ustawiona tutaj na wszystkie ścieżki, które są tutaj, dlatego możemy po niej chodzić. I to samo zrobimy z jeżem. Na razie, jeżeli nie będziemy nic z nim więcej robić, to będziemy mogli po prostu go dotykać, będzie on mógł nas przesuwać, a jednocześnie będzie można nawet na niego wskoczyć i będzie się razem z nami przesuwał. Co zrobić w przypadku, kiedy chcemy dodać do niego kolizję? Weźmiemy nasz obiekt, który nazwaliśmy jeż. Przypominam, że to ten z rysunkiem. Klikamy na komponent, fizyka dwa D i mamy Circle Collider. Ten collider jest po prostu, tak jak widzimy, kółkiem, który akurat będzie pasował do naszego projektu. Możemy go tutaj zwiększyć. Zrobimy na przykład zero przecinek sześć, trochę chyba za mało, zrobimy zero przecinek siedem.
Możemy tutaj poustawiać, w którym miejscu są, w którym miejscu znajduje się nasz jeż, po to, żeby jakoś można było... O, myślę, że to by było tutaj dobrze, w ten sposób. A tutaj myślę, że minus zero przecinek jeden by było trochę lepiej. O, dobrze, i zobaczymy, jak to będzie działać. Oczywiście ten collider będzie przesuwał się raz, razem z naszym jeżem. Tak jak widać, jest w stanie nas przesunąć, bo na nas też wpływa fizyka. Na jeża niekoniecznie. Możemy na niego wskoczyć. Nie możemy go popchnąć, żeby był szybszy. Ale na razie tak będzie wyglądał nasz jeden przeciwnik. Dobrze. Teraz, jeżeli chcemy mieć więcej przeciwników, możemy po prostu kliknąć na tego przeciwnika, skopiować go, wkleić. Zmienię od razu nazwę na przykład na drugi przeciwnik i nasz drugi przeciwnik będzie się znajdował tutaj. Oczywiście wszystkie punkty przesuwają się razem z naszym obiektem, dlatego też możemy go trochę opuścić i prawdopodobnie będzie działał tak jak trzeba. Możemy to zaraz sprawdzić. O, widać, przesuwają się w tym samym tempie. Jednakże jakbyśmy mieli tutaj wstawić ten, tego samego jeża, wystawał on by ponad nasz zakres i wychodziłby poza tą linię i nie spadałby w przepaść. To co zrobimy, to stworzymy jeszcze jednego przeciwnika i umiejscowimy go w tym miejscu. Teraz jeżeli mamy koniec, możemy przesunąć ten koniec nieco bliżej. Będzie zapobiegać temu, że nasz jeż będzie przesuwał się za daleko. Jak widać, ścieżka jest krótsza, wykonuje szybsze ruchy i wszystko wydaje się być w porządku. Jeszcze raz, tylko to, co zrobiliśmy, to oddzielnie w tym przeciwniku, nazwę go przeciwnik trzeci, zmieniliśmy koniec jego ścieżki. Była ona gdzieś tutaj, przesunęliśmy przy pomocy strzałki w jednym kierunku, nie ruszaliśmy w ogóle pozycji X. Jeżeli byśmy przesunęli tą pozycję do góry, to jeż chodziłby po skosie. Dlatego chwytając za strzałki najbezpieczniej możemy przesuwać obiekt w jednym kierunku, albo w osi X, albo w osi Y. I dodamy jeszcze paru przeciwników. Myślę, że chyba jeszcze jeden taki wystarczy. W tym miejscu nie ma sensu tego robić, bo są to za małe przestrzenie i nie moglibyśmy przeskoczyć na nie. W tym miejscu natomiast zrobimy kolejnego, może nie przeciwnika, tylko zrobimy nasz, yy, nasze przenoszenie do kolejnego poziomu. W tym przenoszeniu wykorzystamy animowanego zwierzaka, którym będzie królik. Pokażę, jak zrobić animację. I tą animację będziemy mogli użyć jako przejście do kolejnego poziomu.